Nie, ja mówię serio, zastanówmy się, co byśmy zrobili.
No wiem.
Tak naprawdę. No to dlaczego nie? Co nam? Co, mamy trochę czasu, wątki się wyczerpały.
Teraz, bo przy, przy braku systemu odporności państwa, przy, przy braku...
Teraz, co byśmy zrobili? Po prostu, teraz tak jesteśmy. No what the fuck, nie musimy tego kwalifikować dodatkowo. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, premierem jest ten, kto jest, marszałkiem jest ten, kto jest i tak dalej, i tak dalej. I nawet gdyby byli ci poprzedni. To ci, przypominam, że to ci poprzedni dzwonili w panice do Joe Bidena, który akurat był na Bali i nie mógł odebrać tego telefonu, tak?
Tak, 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 tak.
I przypominam też, że nie wiem, jak wygląda z pokryciem radarowym, ale zakładam, że średnio. Zakładam, że większość z tych radarów jest amerykańska i chyba w przypadku Redzika to też amerykańskie radary działały, tak? Więc to byśmy zrobili.
To na granicy są włoskie.
Nie zrobilibyśmy nic. To, to włoskie. Czyli nie zrobilibyśmy nic. Uderzyłyby. Nie było pewności, co właściwie znowu uderzyło. Czy to była rakieta ukraińska, czy coś innego. Byłoby tysiąc narracji. A ktokolwiek jest, nie wiem, w Belwederze, tak, czy, czy w Pałacu Prezydenckim, wykręcałby numer do Joe Bidena i na przykład nie mógłby się dodzwonić. W końcu by się dodzwonił. Czy Amerykanie mieliby interes w doprowadzeniu do eskalacji, w dopuszczeniu do eskalacji? Nie, nie mieli. Więc nawet jak w końcu powiedzieliby naszym, co to było, to kazano by nam stulić pysk. I my byśmy pysk stulili. I to jest rozwiązanie zagadki. Tak? To właśnie by się wydarzyło.
To prawda, tak by było.